Oh, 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 yeah.
Ej Maja, to nie ten pitch. Teraz już na poważnie. Znacie może jakąś Maję? I nie mówię o tej, którą słyszeliście przed chwilą. Jest taka Maja. Maja chodzi do liceum we Wrocławiu i pewnego dnia wpada na super pomysł. Chce stworzyć projekt, który zintegruje młodzież w jej mieście. Widzi już siebie na finale Zwolnionych, odbierającą Złotego Wilka. Wszystko ma być super. Ale mówi o swoim pomyśle rodzicom, którzy mówią jej, że przecież ma maturę. Mówi o tym kolegom, znajomym, pisze na Instagramie, ale spotyka się z komentarzem: Goro, po co nam to? I Maja się poddaje. Pomysł nigdy nie ujrzy światła dziennego, nigdy nie wyjdzie poza notatkę w telefonie. I wiecie co? To nie jest sytuacja jedna na milion. A co gorsza, problem ten o wiele częściej dotyka kobiet niż mężczyzn.
Dlatego powstał projekt Zostań Inspiracją, dzięki któremu dziewczyny zobaczyły, że nie muszą się niczego bać i że mogą zostać liderkami, a ich projekty nie skończą się na dodatkach w telefonie.
Zostań Inspiracją to tak naprawdę dwa segmenty. Zainspiruj się, czyli seria super warsztatów, spotkań oraz Zainspirowani, czyli gra miejska.
Ta seria warsztatów nie była taka nudna jak te wszystkie, które każdy przespał w szkole, bo z feedbacków naszych uczestniczek wiemy, że wyciągnęły z niej masę bardzo potrzebnej wiedzy i inspiracji.
A w czasie warsztatów gościłyśmy masę ciekawych osób, tak naprawdę od Sejmu do Wołga. Ale jak już wiecie, na spotkaniach się nie skończyło. Z okazji Dnia Kobiet zorganizowałyśmy grę miejską, w której wzięło udział ponad 130 drużyn, osób w różnym wieku. Niektórzy poszli na randkę na naszą grę. A co robili? Zwiedzali oni Wrocław, a przy okazji poznawali historię kobiet, które to miasto tworzyły, a o których nikt już nie pamięta.
Współpracowałyśmy z wieloma firmami, a usłyszeć o nas można było w wielu radiach i zobaczyć w artykułach.
Zostań Inspiracją było też widać. Miałyśmy kilkaset plakatów w całym mieście oraz billboard przy jednej z najruchliwszych ulic w centrum Wrocławia.
Chcecie wiedzieć, co będzie dalej?
Bo jesteśmy bardziej niż pewne, że to jeszcze nie koniec. Staramy się o grant na dalszą działalność, rozmawiamy z kolejnymi prelegentkami, podpisujemy umowy z firmami, więc jesteśmy po prostu bardziej niż pewne, że Zostań Inspiracją nie kończy się dzisiaj.
Is enough enough? I saw the signs and it opened up my eyes, and I am happy now living without you. I've left you all alone.